Elo, elo mordy, z tej strony Harriet i witam was bardzo serdecznie na moim kanale oraz na serii Raft. Odsyłam was do odcinka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i lecimy z następnym.
Dobra, król, bo my musimy jakoś ominąć tą wyspę. Weź to wiosło swoje.
No to biorę Imperatora, lecimy, cyku. Yin i Yang, lecimy.
I jak powiem ci, Harry, to złóż ten żagiel cały.
Masz, dobrze.
Czekaj, bo mi pić się chce.
Dobra, składaj już.
Już.
Zdążyłem.
No nie, nie złożyłaś.
Już czekaj.
Klikasz.
A zdążyłem.
Wiem, tylko że nie mogłam najechać.
Ty, ej, daj mi śrubę. A dobra.
Co?
Wytworzyłem śrubę, tylko to się robiło z metalu, więc kurde nie mam teraz metalu.
Ja mam jeden metal chyba.
To, ale przetopiony?
No.
To jakbyś weź jeden zarzuć, bo w
Trzy. Mam trzy.
O.
sumie wiesz, i tak ja ci ode mnie to ukradłeś, no nie?
Ej, w ogóle jakie tu level up zrobiliśmy.
Dzięki, bracie. A jedną dechę masz?
Mam dwie.
No to daj jedną, no git.
Można zrobić hamak!
No tak.
No.
LOL! Ale 8 pióra potrzebujemy. I gwóźdź.
I tak wam powiem teraz. Na tej wyspie są notatki.
No.
I starajcie się, kartki po prostu leżące te. Starajcie się je wszystkie zbierać.
No.
Bo wtedy dostajemy, nie, w sensie wtedy będziemy mieli wszystko, całą książkę zrobioną.
O, rekin się zrespił.
To jest właśnie fajne.
A co, ty chcesz teraz do tej wyspy lecieć?
Co?
Ty chcesz teraz do tej wyspy lecieć?
No tak, no płyniemy wprost na nią.
Zbliża.
Ale od razu wam tak, sorry, że spoileruję, na tej wyspie będzie 80 tych odpadków.
No. Dobrze. To może ją sobie zostawimy na następny odcinek, dobra?
Dobra, no.
Tak.
Tam.
No zanim, serio, dopłyniemy dopiero za jakieś 10 minut.
No to akurat.
Ty co jest? Czy mi się tylko go zbugował, czy on dosłownie jakby przez naszą wyspę przeszedł? Wziąłeś go?
No, on tak przepływa czasami. Mówisz o rekinie, nie?
Weź król ten zmień, bo przepaliło się.
To, co?
No przepaliło się.
Co tu dostaniemy?
To się przypalił. A co się przypalił?
Metal.
O, potrafisz. Cytat coś tam.
Aktywacyjny.
Dobra, to ja tak jak w sumie płyniemy, to ja tak za 3 minuty przyjdę. <laughs>
2,000 years later.
Albo nawet tutaj zrobi, tylko na innej ściance.
Ty, co jest?
No dobra.
Co jest? Co ja mam?
<laughs> Beczkę satanie. Chcesz screena?
Co jest?
O, rzuciłaś beczkę właśnie.
Ale...
Tu leży beczka.
No wiem, ale co ja zrobiłam?
No bo to się czasami tak buguje, że ty masz jakby hak już w ręce, ale dalej masz zaczepioną na nią beczkę.
Zbugowało się. Aha, dobra.
800 metrów.
No.
Mam kolejny odpadek. Nawet 3, proszę.
Ja potrzebuję...
Co tu się stało?
Przemeblowanie.
Możemy zrobić sofę.
Potrzebuję metal i odpadki. Wszystkie.
A gdzie jest, gdzie dać te piece?
Tu są odpadki.
A tu są piece, dobra.
Tu są odpadki.
Co?
Odpadki i... Co potrzebuję?
A, deski.
Potrafisz stół.
Metal.
No ale już stół mamy, to o co chodzi?
Ale masz różne warianty.
No.
Aha. Takie.
A deski macie?
13.
Daj mi.
Dałem do pieca. No już nie mam.
Dobra, trudno. Chodź, ja ci pokażę coś.
No. Na górę?
Ustawiłem tu skrzynki.
Gdzie? A, tu, no.
Na górze jest takie rzeczy normalne, że nie wiem, liście, takie co wyłowisz mniej więcej.
No.
Co nie? Niżej jest takie do przepalenia po środku.
No.
A na samym dole jest jedzenie i roślinność. Te.
Okej, dobra.
Jeszcze jedną skrzynkę postawię, będzie na różne. O.
Okej, dobra.
I patrz, ile mniej miejsca zajmie.
No, to prawda.
Ej, masz wodę przy sobie?
W tym małym może... Aha, już zdjąłeś. Nie, właśnie nie mam.
Nie, nie będę stawiał tych małych właśnie.
A właśnie ten mały postawiłam z tego względu, że wy nie zerkaliście na niego. I zawsze w razie W miałam wodę. Już pełna.
Dobra.
Czy my ten stolik z tym krzesełkiem, ono jest bardzo ładne, ale możemy przesunąć, bo tu jest zaraz obok ten słupek.
Wiesz, ja bym przesunął, ale boję się, że jeden osobnik i trochę będzie miał problem.
Dobra, zaraz przyjdzie, to mu powiem, że to przesunął gdzieś indziej.
Jesteś król? Widzę, że jesteś.
400 metrów, ta.
Masz deski? Powiedz, że masz deski.
Nie mam desek, ja tylko przychodzę na chwilę patrzeć ten, czy to jak już jesteśmy blisko.
No ja co chwilę patrzę też.
Mam prośbę, możemy ten twój stolik i krzesło dać w innym miejscu?
Ta, luz.
Weź król, wyjdź z tego. O.
Czekaj, musiałem zjeść sobie coś.
Dobra.
A gdzie jest woda? Bo... Dobra. Weź, ja sobie wezmę tylko to i...
Mogę przestawić ten twój stoliczek?
Ta, weź.
Skąd ta twoja łaskawość?
Bo on akurat stoi w takim miejscu, że jest drażni.
Nie, bo... <laughs> Co?
Akurat stoi w takim miejscu, że mnie drażni.
Bo już w zasadzie chcę kończyć. 350 metrów, dobra, za chwilę przyjdę.
Na górę dasz?
No.
A, no i spoko.
No to ja daj, ja sobie tu usiądę szybko i ten.
Czekaj, ja to tutaj daję.
Ale daj mi siedzisko przed ten odbiornik, żebym ja sobie usiadł.
Ale klimatycznie.
No, zdałem, rzuciłem ci.
Dobra. Cyk, cyk.
<laughs>
Nie.
Idę zobaczyć, jak ty siedzisz na tym.
Czekaj.
Okej. To weź to... O nie, bo weź to...
Jak się rozwalił.
Weź to włącz na chwilę. Odbiornik.
Jezu, ja przez chwilę myślałam, że ty
Można włączyć?
Mogę.
siedzisz taki związany, a ty ręce założyłeś.
Ile jeszcze metrów?
290, dobra.
Ej, ja jeszcze widzę.
Gdzie? Gdzie?
No to ja też widzę.
No, no tam o, przed nami. Weź tak rogiem ekranu, zobacz.
Też widzę, to widzę. Za minutę będę.
<gasps> Wow!
No, bo to jest wieża radiowa, do tego ten.
LOL!
I podpłyniemy do nią i kończymy.
Dobra.
Jak tam te? A. No nie mam desek. Nie mam desek. No. Czekaj, zostaw, zostaw.
Akurat przeszłam obok nich. Przepraszam.
A, gryzie coś. Za dużo, powiem szczerze ci tak, za dużo ta tratwa. Powinniśmy pójść w górę, a nie w bok.
Co zrobisz? Już więcej powiększać nie będziemy. Ja tylko wzięłam, żeby wygodniej było chodzić i tyle. Dobra, to ja sobie połowię ryby. O, będę patrzeć sobie na tą wyspę. Już ją teraz fajniej widać.
Ej, myślisz, że przestawić ten róż i te tamo?
Ruszt? A gdzie ty chcesz to przestawić?
No tam obok tego.
Obok czego? Że o tu?
No tam wróg. No.
O tu? No, możesz w sumie.
Dobra, szkoda mi desek, ale trudno, rozwalam to. Ja to stawiam tak o. Czy to... To... Teraz pytanie, czy to mogę tak zrobić, bo to chyba tak działa.
Dobra, jesteśmy już? Jesteśmy?
Nie, już jeszcze nie.
100 metrów.
No, chyba widzisz tą wyspę.
Widzę, no to dopłyńmy i koniec. Co się dzieje, ja cię kręcę. Po co takie zmiany?
No się nudzi.
Przesuwa, no dobrze, no. Ale ona śmiesznie wygląda.
Co?
Ta wyspa, nazwijmy to.
Żadnych desek nie widzieliście, nie?
Ej, dacie trochę na lewo, bo tak trochę zbaczamy. Tak delikatnie tylko na lewo.
No nie, zaprzemy się o nim.
Zaprzemy się?
No, zaprzemy wolne kotwicę
No.
A no dobra, zahaczymy, dobra.
i byśmy kończyli.
Dobra.
Możesz rzucać kotwicę.
Dobra.
Możesz, no.
Szkoda wyspy, żebyśmy uderzyli.
O, i mała rafa koralowa jest pod spodem.
Elo.
Nara.
Pa.